Cześć, tutaj Mitson. Dzisiaj chciałem Wam pokazać moje spodnie antykleszczowe. Wiem, że to dziwnie zabrzmi, antykleszczowe, ale niestety takie spodnie są. Już mówię, o co chodzi z tymi spodniami. Chodzi o to, że w tych spodniach jest wszczepiona permetryna. No to jest taka substancja. Kleszcz, jeśli wskoczy nam na te spodnie, to on po paru minutach lub sekundach dostaje paraliżu i automatycznie odpada od tych spodni. No niestety ta substancja tak działa. Firmy niestety nie mogę reklamować. Nie zdradzę Wam, jaka to jest firma tych spodni. No ale spodnie są. I